Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder!
Mamy wezwanie na górę Jake'a. Musimy się pospieszyć. Wujek Otis pędzi z góry w wagoniku z kopalni.
Jedź!
Musimy go uratować i zatrzymać wagonik, zanim się rozbije. Więc na tę misję pojedzie Everest. Zabierzesz swój pojazd. Przednim chwytakiem wyciągniesz wujka Otisa z wózka. Rubble. Wygląda na to, że wagonik może wpaść na chatkę Otisa. Użyj swojej łopaty, żeby wykopać mu na drodze wielki kopiec z ziemi. Everest, tam jedzie!
Chwytak!
To psi patrol!
O-o! Mam cię!
Nieźle, Everest!
Ale proszę, uratujcie moją bryłkę!
Rubble, bądź gotów! Wagonik jest już u ciebie!
Wszystko gotowe, Ryder! Tak myślę. Złoto?
Złotko?
O, o! Everest! Samorodek znów toczy się w dół!
Złotko, wraca do mnie!
Żeby nas zgnieść, jeśli nie odskoczymy!
Marshall, jedź wzdłuż rzeki, aż dojedziesz do gór!
Trzymaj się, wujku! Uff, udało się, Ryder!
Ale kłopoty ma rodzina bobrów! Szybciej, Marshall!
O!
Użyj działek wodnych, żeby rozmiękczyć grunt przed tamą, żeby złoto utknęło w błocie.
Jasne!
Jestem wdzięczny psiemu patrolowi za uratowanie najważniejszej rzeczy na świecie!
Tej wielkiej bryły złota?
Nie, mojego nowego przyjaciela z całą rodziną!
Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon.